Co tak naprawdę dzieje się z cenami domów w Wielkiej Brytanii? Główne wskaźniki pokazują jedno, ale prawda jest o wiele bardziej skomplikowana. Wygląda na to, że mamy do czynienia z opowieścią o dwóch zupełnie różnych rynkach. No to co, zanurzmy się w dane i zobaczmy, o co w tym wszystkim chodzi. Okej, więc oficjalnie, według najnowszych danych, ceny domów w UK poszły w górę o 1,3% w skali roku. Niby niedużo, ale na plusie, prawda? Stabilny, spokojny wzrost. No właśnie, niby tak. Ale czy to cała historia? Absolutnie nie. Ta jedna mała liczba plus 1,3% tak naprawdę ukrywa, no cóż, ukrywa całą masę dramatycznych różnic, które dosłownie dzielą kraj na pół. I właśnie ta mapa idealnie pokazuje, o czym mowa. Wystarczy rzut oka. Wielka Brytania to dzisiaj, no, to jest rynek dwóch prędkości. Północ rośnie i to całkiem nieźle, a południe? A na południu ceny lecą w dół. Mówimy tu o dwóch kompletnie różnych światach.
Dobrze, zacznijmy od tej pierwszej części opowieści. Przyjrzyjmy się południowi Anglii i spróbujmy zrozumieć, dlaczego tamtejszy rynek hamuje.
I tu liczby nie kłamią. Londyn, południowy wschód, południowy zachód. Wszędzie tam widzimy małe, ale jednak bardzo wymowne spadki cen. A co jest w tym kluczowe? To pierwsze takie spadki od, uwaga, 18 miesięcy. To naprawdę o czymś świadczy. Więc skąd to się wzięło? Co jest głównym winowajcą? Jedno słowo – niepewność. Przez ostatnie miesiące nad rynkiem wisiała groźba wprowadzenia nowego, rocznego podatku od nieruchomości wartych ponad 0,5 miliona funtów. No i ta perspektywa, jak można się domyślić, skutecznie zamroziła zapał kupujących. Żeby zrozumieć skalę tego problemu, spójrzmy na ten wykres. W samym Londynie ponad połowa, dokładnie 51% domów na sprzedaż łapała się na ten potencjalny podatek. To znaczy, że dotknąłby on gigantyczną część rynku. Nic dziwnego, że wszystko stanęło w miejscu. Okej, to było południe. A teraz odwróćmy monetę. Zobaczmy, co działo się w tym samym czasie w pozostałej części Wielkiej Brytanii, bo tam historia jest, no cóż, kompletnie inna.
Proszę bardzo, liczby mówią same za siebie. Północny zachód? Wzrost o prawie 3%. Szkocja, Walia też solidnie na plusie. To jest po prostu totalny kontrast w porównaniu z tym, co widzieliśmy przed chwilą na południu.
No dobrze, ale skąd taka przepaść? To jest w zasadzie podręcznikowy przykład działania popytu i podaży. Na południu na rynek trafiło więcej domów, a jednocześnie niepewność podatkowa zdusiła popyt. A w pozostałych regionach, dokładnie odwrotnie, mniej domów na sprzedaż i, co ważne, lepsza przystępność cenowa. To musiało napędzić wzrosty.
I w tym całym zamieszaniu na scenę wkracza wydarzenie, które, można powiedzieć, wywróciło stolik. Mowa o niedawnym ogłoszeniu budżetu państwa.
Ten cytat od Richarda Donnella idealnie oddaje nastroje. Kiedy niepewność wreszcie zniknęła, rynek mógł oddechnąć. Koniec spekulacji to zielone światło dla kupujących i sprzedających, żeby w końcu zacząć podejmować decyzje.
A co ten budżet tak naprawdę przyniósł? No cóż, to taka trochę słodko-gorzka pigułka. Z jednej strony świetna wiadomość, groźba tego nowego rocznego podatku została zażegnana, zniknęła. Z drugiej gorsza wiadomość, nic nie zrobiono z wysokimi kosztami transakcyjnymi, czyli ze słynnym stamp duty.
I właśnie tutaj pojawia się takie pojęcie drenaż fiskalny. O co w tym chodzi? W uproszczeniu, progi podatkowe, w tym przypadku dla stamp duty, są zamrożone. Nie drgnęły od lat, a w tym samym czasie ceny domów, cóż, poszły mocno w górę. Efekt? Coraz więcej osób wpada w wyższe progi i płaci po prostu wyższy podatek.
A jak to wygląda w praktyce? Zobaczmy. Jeszcze kilka lat temu, w 2019, tylko 1 na 5 osób kupujących dom płaciła ponad 2,5% stamp duty. A dzisiaj? Dzisiaj to już jest 1 na 3 osoby. To jest realny, namacalny wzrost kosztów.
I żeby nie było, nie mówimy tu o jakichś drobnych kwotach. Weźmy na przykład takie miasta jak Aldershot czy Crawley. Ktoś, kto kupuje tam dom za średnią cenę, musi się liczyć z rachunkiem za stamp duty na poziomie 10 tysięcy funtów. To naprawdę sporo pieniędzy.
No dobrze, to podsumujmy. Co to wszystko oznacza dla przyszłości rynku? Co czeka osoby, które planują zakup nieruchomości?
Myślę, że ten cytat świetnie to podsumowuje. Strach miał wielkie oczy. Rynek odetchnął z ulgą. Mimo że nie było wielkich, oczekiwanych reform, to samo zdjęcie tej presji, tej niepewności zadziałało jak balsam.
Czego więc możemy się spodziewać w najbliższym czasie? Po pierwsze, na pewno zobaczymy ożywienie, zwłaszcza na południu, tam gdzie rynek był najbardziej zamrożony. Po drugie, ten podział na północ i południe, no cóż, on raczej nigdzie się nie wybiera. I po trzecie, niestety, wysokie koszty zakupu związane ze stamp duty wciąż będą dużym wyzwaniem.
I to wszystko prowadzi nas do jednego kluczowego pytania. Z jednej strony mamy na rynku więcej pewności, a to jest paliwo do wzrostu. Z drugiej jednak mamy coraz wyższe koszty zakupu, które działają jak hamulec. Która z tych dwóch sił okaże się dominująca w nadchodzących miesiącach? To będzie fascynujące do obserwowania.